Hej, cześć wam wszystkim ludzie, z tej strony MaxForce i dalej gramy w Assassin's Creed. Jak słyszycie po moim głosie, znowu się przeziębiłem. Mm, ja to jestem Ciamajda. Ale dobra, mniejsza o to. Ostatnio zabiliśmy jakiegoś kolesia tutaj. Nie pamiętam, kto to był, ni cholery, ale dobra. Mniejsza o to, mamy udać się teraz na statek. Stój! Co my tu mamy?
What service can I provide?
Mm. Do statku chyba możemy ulepszać, nie? Tak, ulepsz Morrigan. Armaty burtowe. O. Ale koszt. O! Ciężkie kule mogę dać. W sumie ciężkie kule mogą zadawać... Oj, czekajcie. O, dobra. E, dużo więcej obrażeń, także chyba weźmiemy sobie te ciężkie kule. Tylko ciekawe, czy będę miał je od razu, czy będę musiał zmieniać je. Ale zobaczymy zaraz. E, ciężkie kule zadają duże uszkodzenia twoim wrogom, aby tylko... Ale tylko z bliska. Spójrz <laughs> na burtę z, za pomocą myszki yy, i po naciśnięciu lewej przycisku, lewego przycisku myszki, aby strzelić. Spacja.
Rum bit of business, that.
Aha, dobra, spoko. Czyli działa to w normalny sposób, tak jak zawsze. <clears throat> No dobra, to płyniemy dalej. Zobaczymy, co możemy tu zrobić.
While you were busy taking down that fort, I happened to stumble upon the treasury.
You don't say.
It was the damnedest thing.
Przyjść do kajuty. Co oni tu nam dają? Eee, uzyskaj dostęp do swojej floty. Czyli? Tutaj? Tak. Co ja tu mogę zrobić? <clears throat> W obecnej chwili nie ma statku na morzu. Rozpocznij misję e, kupiecką, aby śledzić e, postęp statku. Postępy statku. Hmm. Czas trwania rejsu dwadzieścia pięć minut. I co, muszę to zrobić?
Znając życie, im mocniejszy statek wezmę, tym więcej będę musiał mu zapłacić. No ale dobra. Statek wysłany. Hmm. No nieźle. Wybierz misję. Zobaczymy, jak sobie ten poradzi. Mam straszny katar, także sorry. Hmm. Ten będzie długo płynął. Dobra. Potwierdź. No dobra, myślę, że to by było chyba wszystko, nie? Mogę coś innego teraz zrobić? Hmm. <clears throat> No mogę. Dobra.
Captain's helm!
The Colonel thanks and congratulates you, Shay.
Chwytaj za ster i jadymy.
He has returned to New York. But you look troubled.
Do, do you ever wonder if you're doing the right thing, Gist? If you chose the right path?
I used to, my young friend, but not anymore. Not since I met the Colonel. And what's the question? The French are entrenched in our territory. It's about time we root them out.
Of course. You're right, Gist. Let's head back to New York.
Tak, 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 wracamy do Nowego Jorku.
Aye, Captain.
Nie tutaj? W ogóle to jest daleko? Czekajcie, pod tabem była mapa, nie? Pa, para, pa. Gdzie to jest? O, kawałek drogi. Eee, szybka podróż, potwierdź. <clears throat>
Mates out! Let's go!
Pełna naprzód, chłopaki.
Loose
Oj, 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 nie w tę stronę.
Trim the yards off the wind!
Zwolnij ta.
Get the mainsails into the wind!
Loose the main!
Crowd it all on!
I w pizdę mu.
Loose sails! Let's catch the wind!
Haul in the stunsails!
Pull the half sails!
I Nowy Jork. Tak jest. Płyniemy do Nowego Jorku. Bej, będzie zabawa. Coś wysrałem z tyłu. Oj. <clears throat> Serio? Aż tyle muszę przejść? Czy muszę przepłynąć? No, zdecydowanie przejść. Ale to dobrze się składa, bo odblokujemy sobie e, punkty widokowe przy okazji, także to akurat dobrze się składa. Może trafimy na jakieś zwierzątka, w końcu uda nam się jakąś lepszą zbroję zrobić albo coś. Także to na zbytnio źle nie wychodzi. W ogóle puste to miasto jest jakieś dzisiaj. Wszyscy chyba święta obchodzą. Mhm. Ta. Oj, nie właź tu, pajacu ty. O, już się pojawili ludzie. Ale nie ma stro-, nie, są dwóch. Mam nadzieję, że nie będą mnie ganiali. Nie powinni w sumie, nie jestem na żadnej zastrzeżonej strefie albo coś. Ale dobra, mniejsza o to. Zsynchronizujemy sobie te punkty widokowe, co mamy zsynchronizować, zanim dojdziemy do tamtego miejsca. Hmm. Może uda nam się nawet odblokować jakieś zwierzątka, które będą mi potrzebne. Skóry z nich. O, pomidorki. Hmm, chyba się szykują na jakąś przemowę, żeby rzucać pomidorami w ludzi. Właź tam na górę. No tak, jestem asasyn. O, ktoś tu był. Zapewne nasi. Skikotaj tam. A, no to tamtej wieży muszę się dostać. Dobra, spoko. Jakoś przejdę. Spierdalaj. Odejdź! Dobra, gościu chyba mnie gubi. Co mi się bardzo podoba. Oj, nie tu. Tu. No i chyba mnie zgubił. Tutaj teraz. No, łap się. Dobra. Dobra, do wieży coraz bliżej. Wow! Nie zupełnie tutaj miałem skoczyć, ale dobra. Złaź z tego! Dobra, możesz wejść. W sumie na dachu jakoś troszeczkę bezpieczniej się czuję. Jakiś... Słyszę głosy. Dobra, srać na nie na razie. Zrobimy sobie którego razu taki, wiecie, dłuższy odcinek, jakieś misje poboczne czy coś w tym rodzaju. I muszę wleźć na tamtą wieżę. Ciekawe, czy to będzie... Oj! Dobra, tam mówi się trudno. Nic nie widzieliście. A, tędy nie wejdę. Tędy?
Nie możesz wejść drzwiami? Wejdź po oknie. O, coś tam jest. Chodź tu. <clears throat> Fragment jakiś. Ale nie wiem czego. <clears throat> Złaź stąd. No. W dół. Oh shit. O. No i dobra. Centralnie na co trafiłem, co chciałem, ale... I gitara. Dobra. Punkt widokowy zsynchronizowany, także... Dużo im nam... Dużo ich nam tu zostało jeszcze? Ale fragment odsłonięło, ja pizgam, ty. Malutko. Hmm. Dobra, lecimy do tego punktu, bo tam widzę, że też jest punkt widokowy. Do zsynchronizowania, także zsynchronizujemy go sobie. Jop. O tak. Serio zaklinowałeś się na tym? Dobra, mniejsza o to. Hops. Daleko to jeszcze? A, sześćdziesiąt metrów. A, do tej kaplicy muszę iść. Znaczy nie wiem, czy to jest kaplica, czy co innego. Jep. Przepraszam bardzo. Nie tak to chciałem zrobić. I jesteś, kolego.
Ah, Master Cormac. What you have learned from Le Chasseur was confirmed. The local lawbreakers are changing tactics.
What's their plan now?
Their boss has hired Benjamin Franklin to produce new weapons for them. He's very well guarded.
Benjamin Franklin. The scientist?
You have heard of him. Good. He is making equipment to spread gases among the populace. Toxic ones, as it turns out.
The populace. I thought they would use it against the authorities.
Zaraz wracam.
Though that would be terrible as well.
The ruffians we have arrested refer to an intimidating woman.
Oglądajcie.
I believe she is behind these nefarious plans.
I look into this.
Thank you.
Hope. I pray it's not you.
Dobra, jestem z powrotem. Mam nadzieję, że dużo mnie nie ominęło. I chuj wie, gdzie muszę iść. Dobra, muszę iść tam. E, blisko. Ale wiecie co, zanim pójdę tam, pójdziemy na górę. Mogę tędy wejść? Mogę wejść, ale nie wiem, czy będę mógł wejść wysoko. E, w sumie po tych oknach chyba będę musiał... Będę mógł wejść dosyć wysoko. <clears throat> Tak, silny jesteś, Shay, silny jesteś. Właź na górę. Jepa, hops. Tak jest. Chwyć się tego, orzeł, spierdalaj stamtąd. Synchronizacja. Tak, dupą do twarzy. No i mamy zsynchronizowany. Ale są dwa na cztery, a ich jest tutaj cztery? O, o, tu już duży się odsłonił plac. Dwa, trzy, cztery. Dobrze, cztery są. Na tym fragmencie mapy. Ale dobra, czekajcie, gdzie ja mogę skoczyć? Tam. Jep. No i gitara. O, ale tu już jest bezpieczna strefa, także będę musiał uważać na nich. Oj, przepraszam, nie chciałem tu wchodzić. Kurwa, granaty. Spierdalaj stąd. No właśnie na górę. Dobra. No cholera. Snajperzy. Dobra. Zgubił mnie. Dobrze, że odciągnąłem ich wszystkich w tamto miejsce, to... To będę miał zdeczka czystsze pole. Wal go! Tego drugiego też. O jasny chuj, ale dostaję. Spierdalaj stąd. Nie to. Aj, też nie to. Czekajcie, pod kół się zmieniało broń. O fuck!
Wszystkich wytłukę jak zawsze. Ale to akurat jest... Ło, spierdalam stąd. Oj. Szybko, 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 szybko. Uda mi się tu wejść? Aaaa! Muszę stać się niewidoczny. Morda, kapciu. Czekajcie, muszę poczekać, aż oni mnie zgubią. Łole, dostałem. Spierdalaj. No trochę mi to nie wyszło, ale dobra. Mniejsza o to. Snajper gdzieś jest. Kuźwa, strzelają jeszcze do mnie, fajnie. Ale żaden jakoś zbytnio trafić nie może. Mm. Jep. A i ci żółci i czerwoni strasznie się nie lubią. Ale dobra, mniejsza o to. Muszę stać się niewidoczny, żeby można było cokolwiek zrobić. Łopak. Kurwa, serio? Laska? Spierdalaj. Naraż ma to. Hmm. Dobra, nie będę stał tu bezczynnie, bo to będzie trwało kurwa pół godziny. Ale tu jest jeden. I... Jebut. Tak, udało się. No złaź stąd. Dobra. Jakimś cudem się udało.
Shay, it is good to see you again. Your friend Hope said you were away.
I, I, I was. Uh, sir, I, I've come to collect the results of your experiments.
Oh, well, it's a very good thing then. I just finished fixing the prototype. Here you go. I was preparing to leave for Philadelphia and then Europe. I was invited to lecture in London. Oh, would you be so kind as to inform Mistress Hope?
Uh, of course. God, Hope. What are you doing with these felons? Turning the city against itself. What have you become?
Something the matter, Master Cormac?
Uh, no, no. Yes, just old memories.
When I am issued new recruits burdened with regrets, I tell them the surest way to lose them is with gunpowder.
You're right, Colonel.
Czy ja muszę gdzieś coś zanieść?
This prototype seems very powerful. Use it with care, Master Cormac. Our intelligence says this thing can destroy certain fortifications, as well as injure several enemies at once. There is also a more subtle way to use it. Some of these grenades contain a strong sedative. Fire one into the crowd and they will fall asleep immediately. We should test this new weapon. Use it against that door.
O. Zniszcz drzwi szopy. Dobra. Nie przeczytałem. Zniszcz drzwi szopy, tak?
Go ahead, Master Cormac, shoot the door.
Granaty... Odłamkowe. Które mi się rzucało? A, prawy.
Use these grenades to destroy that door.
Jep. No i gitara.
Good work. Good work. I think you are ready to turn this new weapon against the ruffians who would have used it. There is an abandoned factory nearby hiding a dangerous poison.
Dobra, mamy zniszczyć dalej coś. Tam jest coś gdzieś.
Right now, it only causes sleep. But I fear those outlaws are distilling a more powerful form of
Zniszcz zapasy trucizny. Dobra.
And that's my first target.
Akurat zaczyna padać deszcz. Jest pięknie, jest ślicznie. Tu jakiś gościu płot naprawia. Zajebiaszczo. Czekajcie, tu jest to blisko gdzieś. Cholera, znowu wchodzę na tą jebaną strefę. Hm.
Hmm. If I mess with this, maybe I can break the whole system.
Trafię? No nie bardzo. Łole granaty, ty. On strzela kurwa z tego z pistoletu? No ładnie. Jak ja muszę to cholera zniszczyć? Czekaj, jak gdyby tak... Kurwa, to są usypiające? Odłamkowe. <clears throat> Przydatny kolo. Wow. Jep. Nauczył się latać. Tamtych dwóch. Chodźcie tu. No już teraz to nie trafię.
Hey, what are you doing?
Pierdalaj. Ej, maski nie mogę założyć. O, dobra, jest.
Fleeing is futile. You're on our territory, bird.
O, udało się. Kurwa, nie mogę nic więcej wziąć. A już nie mam granatów. Tam coś jest. Dobra, idź sobie tam. Dobry jest, takie drzwi otwiera, gdzie są takie luki, że nawet ja bym wszedł. Ale dobra. Logika. O. O fuck. Jebut. Dobra, jeszcze jedno.
You will not slip away. Come back here right now. I knew you were too much of an idiot to stay out of sight.
Szybko, come on, dawaj. Co to miało być? Jakiś glitch, kuźwa.
Again?
O, udało się.
Losing us. We'll surprise him soon enough.
Zostaw to. Ty kurwo mała, ty. No nie wierzę, jaka szmata, Boże. Nie, ja muszę w końcu zrobić sobie tę zbroję. Bo to jest przesrane, ty. No właśnie, na górę, kurwa mać, no. Ja pierdolę. Właź tu.
If I mess with this, maybe I can break the whole system.
Down, or else...
You there. Come over here.
No nie no! Spierdalaj. Dziękuję. Jego kolega leży przed nim, on sobie nic z tego nie robi. No nieźle.
What is the first rule of crime? Don't get caught. Don't get caught!
Dobra, jedno jebło.
Trying to give us the slip, maggot?
Spierdalaj. Dobra. Padł. Drugie rozjebane. Nara. Uuu. Dawaj mi amunicję.
This is dangerous!
Dobra. Coś się zdobyć udało. I teraz tak. Otwieraj. No i dobra. No złaź to. Uwaga. Będzie jeb.
I must get out, or I'm as good as dead.
Spierdalamy. Nie, tu kurwa blisko było. No i wysadziłem jakieś zapasy trucizny i nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Nie chcieli to wykorzystać w jakichś niecnych celach, ale mnie to nie bardzo interesuje.
Ah, what marvelous destruction, Captain. I saw the smoke all the way from the Morrigan.
That should discourage those miscreants. New York is safe for now.
With all due respect, Colonel, it's going to take more than a few explosions to get rid of this kind of trouble.
The boy is right, Colonel Monroe.
Shay, was it? Congratulations. You just burned a whole lot of rats out of New York. I'm Jack Weeks. This is William Johnson. I don't know about him, but I'm pleased to meet you.
Nice to meet you as well.
It is, uh, terribly dusty here. I'm sure Shay can recount his adventures to us over a pint. Hey, the first round's on, uh, the Colonel. Huh? <laughs>
Is something the matter, Master Cormac?
Just a little confused. I uh, must have breathed some of that gas.
Some ale will do you good. Come, we are all friends here. You will be taken care of.
No i misja ukończona. I żadnego celu dodatkowego nie zrobiłem, także kończymy na tym. Także jeżeli film Ci się podobał, strzel łapkę w górę, udostępnij film, strzel komentarz, znaczy napisz komentarz. Zasubskrybuj kanał, też się nie obrażę, także cześć, na razie.